Dzień dobry, mili Państwo. Proszę, wymieniłem flagę. Trochę się zmordowałem. Tutaj, a teraz bardzo ładnie, proszę. O. I znów Ukraińcy po przeciwnej stronie na budowie. Już miało ich nie być. I mam ich powyżej uszu już po prostu. Takie typowe chamstwo, jak nie boskie stworzenie. Muzyka, oni się nie liczą, że są w innym kraju. No, da, rząd im dał paluszek, to teraz całą rękę chapnęli. No, także mam do przyszłego roku spokój. Moi drodzy, ładnie to teraz wygląda. A to stare trzeba spalić po prostu chyba, bo nie wolno nic więcej. Trzeba szanować flagę. Która to dwunasta, za niedługo będę jechał, także póki co to pozdrawiam szanownych moich państwa.